Witajcie widzowie, z tej strony Marcel, przepraszam, że tak ci po prostu mówię. I dzisiaj jest odcinek z Blade Ball. Nie było Blade Balla na kanale, ale dzisiaj to nagrywamy. Sorry, że mnie słabo słychać, ale no po prostu jest noc, ja to nagrywam o 20 i jakby nie chcę krzyczeć, nie? Zaraz kolega wróci i przywita się z wami i będziemy tak grać.
Ej, Marcel, chcesz?
Lagi. Ej, przywitaj się z widzami, bo już odcinek jest nagrywany.
A, siema. Siema.
No ogólnie to jest Dawid. Nie?
Mhm.
Daję.
Nie. Marcel.
To jest Dawid, więc ogólnie no, dzisiaj nagrywamy Blade Balla, tak jak wcześniej mówiłem.
<laughs>
No i co? Przejdźmy do odcinka. Dobra.
Ale mi laguje.
Teraz sobie tutaj idziemy.
Dwie drużyny. Dawaj live'a może.
Nie, niestety nie, bo ja nie mamy dostępu do robienia live.
Marcel.
Nie ma.
Aha. Który kolor jesteś?
Niebieski.
A nie wiem.
Właśnie ty zginąłeś?
Mhm.
Aj. Bo ty byłeś w czerwonej. Klasycznie. Tylko też będziemy nagrywać odcinek z czegoś innego.
Ja dołączyłem.
Nie będziemy wam spoilerować z czego. Oj.
No.
Runda się zaczęła.
No jak?
Ale mi laguje.
Ale cicho. Ale cicho, ale mi laguje. Ech.
No wiesz, jest wieczór. Ja nie chcę zbytnio krzyczeć. Kurde, ja miałem ogromnego laga.
Czekaj. Nie rozumiem tego.
No po prostu tutaj walczyć z innymi graczami. I tutaj ten, nie? Wiesz.
No okej, nie? Tylko że jakby.
Dobra, widzowie, niestety to było na tyle.
Jakby.
Nie chcę, żeby ten odcinek po prostu był zbyt długi, nie? Żebyście po prostu jak mieli coś zrobić, to żeby ten odcinek wam umylił czas, takie z 4 minutki może, nie? I po prostu chciałem teraz nagrywać coś innego, nie będę was spoilerował, co? No, także siemanko. Dawid, pożegnaj się z widzami.
Już? A, siema. <laughs>